Zadajmy sobie pytanie, czy każdy z kandydatów pochodzi z osiedla Zazamcze? Ja tutaj się urodziłem, tutaj kończyłem szkołę podstawową i z Zazamcza startuję do Rady Miasta. Urodzony i wychowany na Zazamczu, wiem, czego potrzebują mieszkańcy mojego osiedla. Rewitalizacja stadionu i zniszczonych kortów tenisowych. Budowa nowych parkingów na osiedlu Zazamcze. To właśnie na Zazamczu przez kilkanaście lat istniało Włocławskie Centrum Kultury. Dzisiaj tylko klub Zazamcze. Nie pozwólmy, aby za cztery lata nie było tu nic. Przedłużenie ścieżki rowerowej idącej wzdłuż ulic Wienieckiej, Promiennej i Budowlanych. Tutaj we włocławskim Parku Sienkiewicza był amfiteatr, gdzie śpiewałem jako młody chłopak. Dzisiaj nieuczęszczany ogródek jordanowski. Odbudujmy zrujnowany amfiteatr.
Urodzony na Zazamczu. Najlepszy kandydat do Rady Miasta. Andrzej Koziński. Lista numer szesnaście, pozycja numer cztery.